Witam, znajduję się w szklarni. Chciałem Wam przedstawić dalię, która dopiero zaczyna kwitnąć pierwszy raz. Mamy 2 październik. Jest to dalia wielkokwiatowa, można powiedzieć talerzowa. Ten pączek dalii jest wielkości średniej pomarańczy. Tak dobrze słyszycie, pomarańczy. Jest gigantyczny. Nazywa się maki. Można powiedzieć, pospolici się nazywa. Normalnie jak maki polne, <laughs> ale nie wygląda. Tu pisze, że jest kolor pink, czyli różowy. A tu bardziej bym powiedział, że to nie jest różowy, tylko bardziej taki fioletowy. Patrzcie, jakie wielkie pączki ma. Wow. I sporo. Wczoraj przesadziłem, bo w nocy przymrozek prawie 0 stopni było. No przy gruncie to mógł być nawet 1, -1. Także zobaczymy za jakiś czas, jak zakwitnie, jak będzie się prezentował. Dlatego tutaj przeniosłem. Dalia maki. Można powiedzieć taki różowo-fioletowy kwiat. Olbrzymi. Jest duży pączek. Zobaczcie moją dłoń. Jest wielkości, tak mówię, średniej pomarańczy. A ten pączek też jest spory. Ma w obwodzie jakieś 5 cm. Maki. Jest wysoka. Z 1,50 m będzie miała.